Rzeczywiście!
Szanowni Państwo.
Dzień dobry Państwu, Jakub Wiech.
Daniel Czyżewski.
Zapraszamy na Blackout. Przełom, już mieliśmy wiele przełomów, jeżeli chodzi o energetykę jądrową. Wydawało się, że przełomów, ale mamy ofertę oficjalną złożoną przez rząd amerykański, czy za pośrednictwem rządu amerykańskiego, polskiemu rządowi w kwestii budowy elektrowni jądrowej.
Tak jest, wreszcie dopinamy konkurs ofert, bo mamy już wszystkie trzy od Francuzów, Koreańczyków i Amerykanów. No i ta ostatnia, która nadeszła przez ręce ambasadora Brzezińskiego, no to jest oferta, która myślę, że no była chyba najbardziej oczekiwana przez polski rząd. Przynajmniej to jest taka tajemnica Poliszynela, że myśmy się najbardziej, najmocniej skłaniali ku ofercie amerykańskiej. Ona polega na budowie w naszym kraju reaktorów AP1000 o łącznej mocy 7,2 gigawata i do tego dochodzi jeszcze finansowanie przez amerykańskie agencje kredytowe, czyli na przykład Exim Bank, oraz budowę centrum zaopatrzeniowo-inżynieryjnego, co ma być takim motorem napędowym dla polskiego przemysłu jądrowego. De facto Amerykanie chcą nam zbudować przemysł jądrowy, który byłby używany w innych projektach Westinghouse'a w regionie, na przykład w Ukrainie, czy w Czechach, czy na Słowenii.
I to są te delicje, bo każdy oferent daje coś ekstra. Tak Francuzi mówią, że kompleksowa umowa, że wszystko, że wszystko od początku do końca zrobi EDF. Mówią też, że Komisja Europejska, mają doświadczenie z Komisją Europejską, jeżeli chodzi o legislację i tak dalej.
Tylko dziwię, to doświadczenie z Komisją Europejską jest takie, jeżeli nas wybierzecie, to zadbamy o to, żeby wszystko poszło zgodnie z planem, ale jak nas nie wybierzecie i na przykład skłonicie się ku ofercie amerykańskiej, to pamiętajcie, że możemy zapytać komisję, czy to finansowanie to jest dobre, czy jednak nie ma tutaj naruszeń prawa konkurencji.
Koreańczycy, że taniej, tak? <laughs> Tak, to jest ukryta sugestia. Mogą być problemy, wicie, rozumiecie.
Francuzi mogą nam sporo utrudnić.
Tak, Koreańczycy 30% taniej, przynajmniej taki przekaz się przebił, ale Amerykanie dają 30 dni na odpowiedź. W ogóle co to znaczy, że rząd teraz ma 30 dni na zaakceptowanie lub odrzucenie tej umowy?
Ja nie do końca rozumiem, w sensie jak oferent może przychodzić i powiedzieć, to jest oferta, macie 30 dni, jak nie, to siemanko.
No właśnie.
To trochę nie wygląda jak standardowy proces przetargowy. Natomiast faktycznie minister Moskwa, zdaje się, powiedziała, że tutaj decyzja powinna zapaść w październiku. No, teoretycznie to ona powinna zapaść już dawno temu.
Tak.
Natomiast czekamy cały czas, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast Warto jeszcze wspomnieć, co dają nam Koreańczycy, bo to umknęło, jeśli chodzi o ten offset. Tam Koreańczycy zawarli między innymi współpracę wojskową, ale też współpracę przy półprzewodnikach i prawdopodobnie przy bateriach, przy przemyśle czwartej generacji.
Było coś też o tym, że pomogą rozwinąć polski przemysł jądrowy, jeżeli chodzi o energetykę, z tego co pamiętam, ale też te obietnice no, muszą być, a jak z realiami to różnie bywa. Miejmy nadzieję, że to będzie przełom. Być może Amerykanie się już też wkurzają na to, że to tyle trwa i dają jakiś termin, jakiś deadline. Kto wie?
Ja się właśnie zastanawiam, czy oni się wkurzają na to, czy to tyle trwa, bo jeżeli spojrzymy na to, co robi Westinghouse w Europie, to tak jeździ z miejsca na miejsce i podpisuje głównie Memorandums of Understanding. Bardzo dużo współpracy zawiera na przykład właśnie z Ukrainą, gdzie tam ma powstać kilka jednostek AP1000, też są rozmowy z Rumunami, zresztą chyba dopięte i no oczywiście z Polską. Wiadomo, że Amerykanie będą startować w przetargu na czeskie elektrownie jądrowe. Natomiast no pamiętajmy, że to jest cały czas budowanie wartości spółki, ale nie budowanie elektrowni jądrowych.
Tak. To są dwie różne rzeczy. Mamy informacje z ostatnich dni właściwie o tym, że Polska będzie współpracować energetycznie z Ukrainą, że Ukraina będzie, będąca w stanie wojny, będzie wspierać Polskę energetycznie. Nie brzmi to najlepiej, <laughs> przyznaję.
No, nawet powiem, że brzmi to bardzo źle.
Chyba przyznasz też.
Znaczy, to jest sytuacja, w której nasz upadający pod ciężarem własnego losu kolega jeszcze nam pomaga, bo no, my sobie nie radzimy. Potykamy się troszeczkę o własne nogi, przynajmniej w tej kwestii węglowej.
Węgiel 100 tysięcy ton mamy dostać od Ukrainy, znaczy kupić, z tego co rozumiem, oraz połączenie z elektrownią Chmielnickiej.
Tak, i teraz tak, to 100 tysięcy ton to może dla laika wydawać się dużo. Tyle mniej więcej przepalają w dzień dwa polskie elektrownie. Więc to jest nic. Oczywiście na rynek indywidualny te 100 tysięcy ton, które trafi, to jest zauważalne wsparcie, zwłaszcza że najprawdopodobniej to pójdzie do takich regionów jak Podkarpacie, czyli do tych miejsc w Polsce, gdzie węgiel ten importowany przez morze dociera najwolniej. Więc to może być dla niektórych grup w Polsce dosyć istotne wsparcie, chociaż też no, pamiętajmy, że skala potrzeb jest znacznie wyższa. Co do tej elektrowni...
4-5 ton na gospodarstwo, spala gospodarstwo jedno średnio przez okres zimowy, czyli 20-25 tysięcy gospodarstw to może wspomóc, tak? Taka ilość.
Tak, natomiast jeżeli chodzi o linię do elektrowni jądrowej Chmielnickiej, to nie jest nowy pomysł, bo to jest coś, co było już poruszane wielokrotnie na agendzie, jeżeli chodzi o import mocy z tej właśnie jednostki. Mieliśmy ją wydzierżawić, kupić, ale no spójrzmy prawdzie w oczy. Ukraina jest ogarnięta wojną. Tam trwa regularna wojna. Coś takiego jak infrastruktura energetyczna jest bardzo wrażliwa na ataki. Widzieliśmy, że
Chociaż ona się znajduje na zachodzie bardziej, dosyć blisko granic nawet z Polską.
Tak, ale rosyjskie rakiety potrafiły spaść koło Lwowa nawet.
No to też prawda, tak.
I nie mam większego problemu, żeby dokonać sabotażu na tak wrażliwą infrastrukturę jak linie przesyłowe i pozbawić nas tego importu, więc to jest bardzo ryzykowne.
No to połączenie funkcjonowało w latach 85-93, od tamtej pory już nie funkcjonuje, ale ma zostać rzeczywiście przywrócone. Jeszcze dodając do tego węgla jedną uwagę, bo pojawiły się informacje, no podejrzewamy z jakichś źródeł, że my daliśmy Ukrainie węgiel i teraz będziemy go odkupywać, tak, od Ukrainy. Więc to nie tak wyglądało. Rzeczywiście sprzedawała Bogdanka na początku do końca lutego tego roku na Ukrainę węgiel, ale sprzedawała normalnie na podstawie normalnego kontraktu kupna-sprzedaży, tak? Teraz my będziemy po prostu, będąc w takiej sytuacji, węgiel kupować z Ukrainy. To nie będzie ten sam węgiel, który <laughs> sprzedaliśmy wtedy, bo on prawdopodobnie został spalony, został gdzieś tam zużyty, tak?
Oczywiście. Znaczy ja już widzę okoliczności powstawania tych informacji, to było paliaki!
<laughs> No ja też.
Ociennie, хорошо!
<laughs> Tak.
<laughs> Ukraińcy wasz węgiel kradną! Tak, nie, no to w tym stylu pewnie było to robione.
Tak, tak. Ale się rozniosło, z tego co widziałem, że dosyć dużo takich informacji się pojawiało.
Tak.
Mamy odpowiedzi czy propozycje Komisji Europejskiej na kryzys energetyczny, taki pakiet właściwie odpowiedzi. Krótko możemy przejść przez te najważniejsze. Jest inicjatywa ograniczenia przychodów niegazowych elektrowni. Co o tym sądzisz?
Cóż, to jest w zasadzie przemodelowanie rynku energii Unii Europejskiej, bo żeby było jasne, na czym to polega. Jeżeli chodzi o handel na rynku dnia bieżącego w Unii Europejskiej, to cenę dla całego rynku narzucała ta jednostka, która była najdroższa, która najdrożej wchodziła do systemu. I to sprawiało, że była duża różnica między, powiedzmy, cenami średnimi, a tymi najwyższymi, które teraz wykręcały elektrownie gazowe. Więc no to jest uderzenie w takie nadmiarowe zyski w spółek, które mogłyby być teraz osiągane. Pytanie, jak to zostanie przeprowadzone. Pytanie, jak tutaj wejdzie to, jeżeli chodzi o porządek prawny, jak tutaj to będzie wyglądało.
To trzeba zrobić szybko na miarę, nie?
To trzeba zrobić sprawnie, oczywiście, no na pewno przed zimą, czyli powiedzmy przed początkiem grudnia.
Jeżeli będzie wprowadzone, tak?
Natomiast no, my mamy tutaj, zdaje się, polski protest w tej sprawie, bo nasze elektrownie na przykład na węglu brunatnym no, korzystały bardzo mocno z tego, że ta cena była dosyć wysoka, eksportowaliśmy moc i dzięki temu zarabialiśmy poważne pieniądze.
Może też to objąć elektrownię na węgiel kamienny, ale to jeszcze, no to się wszystko klaruje, tak? Mamy kolejny punkt, czyli opodatkowanie zysków spółek, dużych spółek gazowych, naftowych, węglowych. No to nie ma konkretów na razie, ale no też fakt, że te spółki osiągały spore zyski ze względu na wysokie ceny surowców, tak, w ostatnich, tak, taki unijny, ogólnoeuropejski.
Windfall tax, innymi słowy.
No ciekawe, sądzę, że będą protesty.
Na pewno ze strony spółek będzie mocny lobbying, że a i tak to zostanie przerzucone na konsumentów, że to tylko zaogni. W sensie to możliwe, że to tylko zaogni sprawę, bo jak to będzie źle napisane ustawodawstwo, no to może być problem. Natomiast pytanie, czy faktycznie te dochody spółek, które są w tym momencie gigantyczne, bo one potrafią w kwartał czy w pół roku zarobić więcej czasami niż przez niektóre lata, no to czy to nie powinno zostać uznane za jakieś źródło finansowania tych mechanizmów pomocowych, które teraz będą szeroko w całej Unii Europejskiej wprowadzane?
Redukcja zużycia energii w tak zwanych godzinach szczytu, okresach szczytowego zapotrzebowania. To ma być niewielka redukcja, z tego co wiem, to od 5 do 10%. Ale już też są protesty, tak? Bo ze strony polskiego rządu również.
Tak, bo to przede wszystkim będzie ciążyło na przemyśle, więc oczywiście zapotrzebowanie szczytowe może nam, redukcja tego zapotrzebowania może nas poratować przed brownoutem czy przed blackoutem, ale mam wrażenie, że trochę polski rząd nie dopuszcza do swojej świadomości, też w komunikacji tego nie widać, że no nasz system elektroenergetyczny nie jest w najlepszej sytuacji. Myśmy powinni faktycznie dążyć do tego, żeby te redukcje były, bo w grudniu ubiegłego roku myśmy się otarli o brownout, bo zabrakło nam rezerwy systemowej, musieliśmy importować moc z zagranicy. No i pytanie, co będzie w tym roku, kiedy nie ma, najprawdopodobniej nie będzie tak szerokich możliwości importu mocy z zewnętrznych, od zewnętrznych operatorów. I nam powtórzy się taka sytuacja jak w grudniu. To może być bardzo niebezpieczne. Tymczasem ze strony rządu tutaj nie ma takiej zachęty właśnie do oszczędzania, tylko jest takie jedziemy i zobaczymy, co to będzie.
Zobaczymy, że nie ma zgody, nie ma zgody. <laughs> Ale my przestaliśmy w ogóle eksportować energię swoją drogą z racji tej oszczędności. Pytanie, co będzie za 2-3 lata, kiedy w polskim systemie nastąpi luka wytwórcza, tak?
Znaczy myśmy przestali jakiś czas temu być eksporterem netto, teraz natomiast w tym roku faktycznie eksportujemy, bo nasza energia, co jest paradoksem, węglowa okazuje się tańsza niż wykręcana cena przez elektrownie gazowe właśnie na tym rynku bieżącym, bo no ta struktura rynku jest niejako wadliwa. To znaczy no tutaj narzucanie tej najwyższej ceny trochę zaburza w ogóle jakby taki ogląd konkurencyjny, jeżeli chodzi o daną sytuację rynkową.
Jestem ciekaw, na ile lata temu na Kremlu obserwowano, jak ten rynek funkcjonuje i dostosowywano plan wojny gazowej, wojny energetycznej, która obecnie trwa. Czy to zostało tak pomyślane, ale to pewnie się przekonamy kiedyś, albo się w ogóle nie przekonamy. Mamy takie drobniejsze informacje, ciekawostki. No może to nie jest ciekawostka, ani mała rzecz.
Będziemy Państwu mówić nudne rzeczy teraz, także.
Nie, dobra. <laughs> Czas. Mamy, dobra. <laughs>
Przewincie sobie.
Nie mieliśmy danych na temat tego, ile rzeczywiście tego węgla dla gospodarstw domowych brakuje. CBOS opublikował takie badanie dosłownie w ostatnich dniach, że 40% gospodarstw wciąż nie ma węgla, a jest już połowa września.
Nie ma zapasów.
Nie ma zapasów na zimę, jest połowa września.
Nie wiem, czy pamiętasz, jak rozmawialiśmy z panią minister Moskwą na wywiadzie i powiedziała nam, że no, Polacy mają węgiel w piwnicach.
To jest trochę dramat, powiedziałbym. Tak. Tak.
Otóż nie do końca, albo przynajmniej nie wszyscy.
<laughs>
Natomiast no, faktycznie...
Ale wciąż powtarza, że węgla nie zabraknie. To dzisiaj nawet słyszałem w wywiadzie.
Tak, no dzisiaj faktycznie w wywiadzie pani minister na falach Radia Z powiedziała, że węgla nie braknie. No pytanie, czy nie braknie, bo no z jednej strony faktycznie mamy tą komunikację, że węgla nie braknie, że właśnie jedziemy, ale z drugiej strony mamy takie słowa jak słowa prezesa Kaczyńskiego.
Że palcie wszystkim.
Palcie wszystkim poza oponami. <laughs> Z trzeciej strony, tak, z trzeciej strony mamy import węgla z Ukrainy, czyli no jest wąsko, więc bejta.
Czyli kaloszami można. Premier mówi, że trzeba, że kwestia węgla nie pozwala mu spać, spędza mu sen z powiek. Więc chyba nie jest tak...
No chyba jednak
Nie jesteśmy po bezpiecznej stronie.
tak, to jest takie, wszystko jest okej, ale nie do końca.
<laughs> Tak. Plus no, pojawiły się w sieci na Twitterze, widziałem te nagrania z Świnoujścia, no one potem krążyły jako nagrania z Gdańska. Nie wiadomo do końca co to jest, że to jest błoto, że ten węgiel to jest po prostu jakaś glina, tak?
Znaczy właśnie, że koleś bierze taką, ale to jest też, to na tym swoją drogą zwrócił uwagę minister Moskwa i to dosyć słusznie i to miała zupełnie rację, że podczas przewozu tego węgla, normalnie według praw fizyki, jak ten statek się tak troszeczkę kołysze i tak dalej, to ten węgiel wyciera się niejako na taki
Tak, tak. No tak. No tak, to się fragmentaryzuje.
proszek, tak? I łatwo wziąć właśnie z dna luku taką sproszkowaną materię, która tam jeszcze się zawilgotnieje i pokazać, że to jest takie błoto. No nie do końca. Tutaj zwróć uwagę też na to, jak komunikują w tym aspekcie polscy związkowcy górniczy, że no tak, to dociera, to jest takie błoto, my tu na Śląsku mamy węgiel, tam trzeba kopać. No i to jest zagrywka oczywiście pod kątem tego, że inwestujcie teraz w nowe ściany wydobywcze, więcej pieniędzy na kopalnię, więcej pieniędzy na kopalnię.
Dej! Więcej! <laughs> Więcej. 5 miliardów, 10 miliardów, 30 miliardów, co to jest?
Tak, no, kto da więcej?
<laughs> Chcemy więcej pieniędzy.
Czarni dają 500.
<laughs>
Natomiast chodzi o to, że no, to jest też gra na takie interesiki.
Każdy gra własne interesy teraz, tak.
Kryzys, tak, to jest takie przyciąganie tej kołdry troszeczkę między...
Tego sukna wręcz, można by <laughs> powiedzieć.
No tak, tak.
Byliśmy w Karpaczu w ostatnimi czasy.
Byliśmy.
Czy tam coś ciekawego się działo? <laughs> Powiedziałbyś, że tam coś było ciekawego?
Znaczy tak, generalnie forum w Karpaczu to jest taka łamigłówka dla uczestników, bo czasami trzeba się nagłowić, gdzie jest sala akurat, gdzie masz panel, więc to jest wymagające.
Jak się odnaleźć w tych korytarzach?
Także atrakcji nie brakowało, gier logicznych, <laughs> takich, można powiedzieć, że to są takie MMORPG, tylko że na żywo, bo to nawiązujesz interakcję z obsługą, starasz się quest zrealizować, nie zawsze wychodzi. Natomiast czy było coś ciekawego?
Trudno powiedzieć tak naprawdę, w sensie to było takie standardowe forum, bez jakichś rewelacji. Myślę, że ciekawe będzie przyszłoroczne, tuż przed wyborami chyba. To może być takie, no, widowiskowe forum, ale w tym roku było tak not great, not terrible.
Też odgadnięcie, z jakiego klucza paneliści są dobierani do tematów i moderatorzy, to też była niezła logiczna zagadka.
Tak.
I jeszcze ostatnia ciekawostka. Jest w Europie kraj, który w sierpniu kupił 2 razy więcej rosyjskiego gazu niż w ubiegłym roku. I jest to Hiszpania, która też deklaratywnie mówi, że odchodzi, że tutaj ma różne rozwiązania na kryzys energetyczny, ale jak trzeba, to ruskiego gazu, data kupujemy, <laughs> vamos, <laughs> vamonos.
Vamos!
<laughs> Więc tak to wygląda, nie wszystko jest czarno-białe, wszędzie każdy próbuje coś ugrać dla siebie.
Na czymś trzeba te paelle gotować, nie? To... <laughs>
<laughs> A bardzo smaczna, smaczna potrawa, trzeba przyznać, tak.
No tak, wiem.
To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo. Jakub Wiech.
Daniel Czyżewski.
Do zobaczenia.